Cześć, witajcie na kanale Q21, ja mam na imię Paweł. Dzisiaj przyszedł czas w końcu na produkt, o który pytaliście, prosiliście, kiedy będzie, kiedy będzie, już jest, to już dzisiaj, to już teraz, Naim Uniti Nova Power Edition. Chcę, abyście w tym filmie dostali mięcho, konkrety, bez zbędnego filozofowania. Robiliśmy na naszym kanale już film o całej serii Uniti, czyli o Atom, Atom Headphone Edition, Star oraz Nova. Możecie go znaleźć na naszym kanale, oczywiście link linkuję też w opisie tego filmu. Tutaj tylko przypomnę, że Uniti to jest bestsellerowa seria od Naima. Są to urządzenia bardzo funkcjonalne i świetnie wykonane, pięknie wyglądające, designerskie, nowoczesne. Mamy tam streamer, mamy tam wzmacniacz, urządzenie tak naprawdę z kategorii all-in-one. Aczkolwiek wielu z Was i wielu użytkowników serii Uniti zauważyło, że w tej serii brakuje wzmacniacza, który będzie bardzo, bardzo, bardzo mocny dla najbardziej wymagających klientów, którzy mają bardzo trudne do wysterowania kolumny. Naim posłuchał i wypuścił właśnie Nova Power Edition. I tutaj od razu na tapet weźmiemy największą kontrowersję, czyli to, że Naim zdecydował się na klasę D we wzmacniaczu z serii Uniti za 45 tysięcy złotych. I ludzie zaczęli po prostu szaleć. Klasa D, no nie, nie tędy droga. Ja mam trochę inne zdanie na ten temat. Należy tutaj pamiętać po prostu, że klasa D 5 czy 10 lat temu, a teraz to są dwie zupełnie różne bajki. I Naim dzięki temu, że zastosował tutaj właśnie klasę D, macie 150 watów mocy na kanał w urządzeniu, które wcale nie jest duże i nie waży tony, a dla niektórych naprawdę to są ważne kwestie, zwłaszcza dla klientów, którzy wydają właśnie na przykład 45 tysięcy złotych na wzmacniacz i oni po prostu nie chcą mieć wielkiej, monstrualnej, że tak powiem, kobyły, która będzie stała i im szpeciła, zależy od gustu, ich salon. Oni chcą urządzenie, które będzie wyglądało nowocześnie, ładnie i nie będzie po prostu gigantyczne. Dodatkowo musimy pamiętać, że klasa D świetnie mierzy i ma bardzo wysoką efektywność. Tam nie ma prądu, który ucieka w ciepło z obudowy i ten wzmacniacz między innymi charakteryzuje się tym, że nawet przy minimalnym odkręceniu potencjometru głośności kolumny już się odzywają. On wysterowuje bardzo, bardzo trudne do wysterowania kolumny z autorytetem. Na przykład właśnie stojące obok mnie Sopry wysterował w taki sposób, że w ogóle tam nie było ani jednej kropelki potu. Ten wzmacniacz po prostu wziął te kolumny i one fruwały tak, jak tylko się da. Naszym zdaniem Naim Uniti Nova PE to nie jest wzmacniacz dla klasycznego, hardkorowego audiofila, bo ci zazwyczaj, nawet jeżeli mają do wydania właśnie około 50 tysięcy złotych, będą szli bardziej w system dzielony, będą chcieli mieć oddzielny preamp, końcówkę, streamer, różne przewody, bawić się tym sprzętem. Aczkolwiek trzeba pamiętać też, że nawet za 50 tysięcy złotych są klienci, którzy bardziej stawiają właśnie na designerskie rozwiązania i rozwiązania gotowe. I bardzo fajnie, że właśnie Nova PE wyszła, ponieważ to jest urządzenie, które brzmi rewelacyjnie, steruje się nim rewelacyjnie, jest pięknie wykonane, wygląda mega futurystycznie i jest jednym klockiem. Jest to bardzo fajny wybór dla ludzi, którzy właśnie chcą mieć bardzo, bardzo wysokiej jakość audio w domu, ale nie chcą kombinować z kilkoma rozwiązaniami.
Oczywiście my jesteśmy kanałem na YouTubie sklepu audio, więc większość ludzi, która nas ogląda, to są raczej audiofile. Ale musimy jeszcze pamiętać o tym, że są też wśród nas ludzie, którzy doceniają bardzo wysoką jakość dźwięku i można ich nazwać również audiofilami, ale którzy nie kombinują i nie lubią się tym bawić. Nie każdy lubi się audio bawić. Niektórzy, tak jak powiedziałem przed chwilą, chcą po prostu postawić jedno urządzenie i ono ma im załatwić sprawę na wiele, wiele lat i to jest właśnie jedno z tych urządzeń. Jeżeli chodzi o dźwięk, to mamy tutaj najzwyczajniej w świecie rozwinięcie serii Uniti i rozwinięcie modelu Nova, tylko że mocniej, dużo, dużo, dużo mocniej. Ten wzmacniacz przede wszystkim cechuje się właśnie bardzo dużą mocą i to od razu słychać. Należy pamiętać, że Naim to jest firma, która nigdy nie zawyżała mocy w swoich urządzeniach i tak naprawdę wzmacniacz na przykład Naima 60 czy 80 watowy bardzo często gra mocniej niż wzmacniacze o tej samej mocy na papierze w tym samej cenie, ponieważ po prostu jest to Naim, który tą moc podaje bardzo, bardzo realną, a wręcz często zaniżoną. Ogólny charakter brzmienia tego wzmacniacza również pasuje do jego takiego nowoczesnego designu i bardzo dużej funkcjonalności, ponieważ jest to wzmacniacz, którego chce się słuchać. Dynamika, wygar, bardzo duży dźwięk, świetna scena, świetna kontrola basu, ten bas taki sprężysty. Wszystkie te cechy wskazują na to, że po prostu jest to wzmacniacz dla ludzi, którzy chcą słuchać muzyki każdej na kolumnach, każdych i bawić się świetnie w każdym przypadku. Oczywiście wiecie, że my nie lubimy owijać bawełnę. Nie powiem, że jest to wzmacniacz dla fanów lampy, dla fanów czarowania, dla takiego mega ortodoksyjnego audiofila, dla którego streamer musi być osobno, preamp musi być osobno, końcówka osobno, konkretne przewody między różnymi urządzeniami. To nie jest po prostu urządzenie dla nich. Naim Uniti Nova PE to jest wzmacniacz dla określonej grupy odbiorców i taki ortodoksyjny audiofil z pewnością się w nią nie wpisuje. Pamiętajmy też właśnie o tej funkcjonalności. Mamy tutaj pełnoprawny streaming, duży wyświetlacz na górze, świetny potencjometr od góry. To wszystko działa, to jest wszystko zaprojektowane w taki sposób, aby to urządzenie obsługiwać po prostu bardzo wygodnie. Macie aplikację, oczywiście możecie korzystać na przykład z Tidal Connect, odtwarzać muzykę, to jest wszystko bardzo proste, bardzo intuicyjne i po prostu bardzo łatwe w obsłudze. I to jest niesamowicie ważna kwestia, ponieważ czy to jest 10 tysięcy, czy 45 tysięcy złotych, jak w tym przypadku, to jest wciąż tak zwane urządzenie all-in-one, czyli urządzenie, które macie postawić i ono ma Wam załatwić wszystko od początku do końca. Takie urządzenia muszą nie tylko dobrze brzmieć, ale też być wygodne w obsłudze, niezawodne, funkcjonalne. I Naim Uniti Nova PE zdecydowanie wszystkie te, że tak powiem, haczyki odkreśla. Jeżeli miałbym porównać Nova Power Edition do któregokolwiek innego wzmacniacza z serii Uniti, to oczywiście porównam go do Nova, aczkolwiek jest to porównanie trochę nieuczciwe, ponieważ Nova PE jest znacznie droższa niż klasyczna Nova i znacznie mocniejsza i lepsza. Najzwyczajniej w świecie. Tu nie ma jakiegoś tam niesamowicie jakiego wielkiego Że tak powiem, filozofowania na temat tego, w jaki sposób jest inny. To jest wzmacniacz, to jest urządzenie, które jest mocniejsze i gra po prostu mocniej, po prostu lepiej. Technicznie, rozrywkowo, wszystko się tam zgadza i to, co robiła świetnie Nova, Nova PE robi wszystko tak samo, tylko że po prostu lepiej, przynajmniej o jeden poziom. Zatem macie tutaj jeszcze lepszy detal, jeszcze lepszą rozdzielczość, jeszcze lepszą rozrywkowość dźwięku, jeszcze lepszą kontrolę, jeszcze lepszy impact, atak i wysterujecie jeszcze trudniejsze do wysterowania kolumny z jeszcze większą łatwością. Słowo klucz jeszcze. Dodatkowo powiem Wam, że słuchałem Novy PE z tymi pomarańczowymi pięknisiami, które stoją obok mnie i ten system brzmiał po prostu dla mnie osobiście rewelacyjnie. No tam była tona fanu, tego dźwięku chciało się słuchać. Duży, ekspresyjny, dynamiczny, soczysty, wszystko w nim było. Oczywiście nie dostawaliście malowania pejzaży i po prostu super barwy, nie o to w tym chodzi. Ale jeżeli sobie puściłem muzykę z jakiegoś takiego gatunku retro wave na przykład, no to ten system dał mi taki odsłuch, gdzie naprawdę siedziałem, że tak powiem, na brzegu kanapy i cały czas miałem szeroko otwarte oczy i mówiłem do siebie, ale to gra, no jest po prostu ekspresja, muzyka pełną gębą. Zresztą Naim zawsze był znany z dźwięku dynamicznego, z dźwięku takiego z jajem. I bardzo fajnie, że właśnie seria Uniti, a konkretnie dzisiaj Uniti Nova PE, też ma właśnie taką sygnaturę dźwięku, która jest znana z Naima. Jest to wzmacniacz, który ma was wziąć, że tak powiem tutaj, za ciuchy i was porwać. To nie ma czarować, to nie ma jakoś rozkładać muzyki na czynniki pierwsze i super pierwsze. To jest wzmacniacz, który ma zagrać muzykę w taki sposób, że jak puścicie sobie na przykład, nie wiem, Hansa Zimmera, to po prostu będziecie siedzieć i tak. Uuu, jak w kinie. O to chodzi. I ten wzmacniacz robi to rewelacyjnie, a w połączeniu z soprami, no to to już jest po prostu widowisko. I chciałbym tutaj wygłosić taki krótki apel. Dajmy spokój producentom, bo widziałem bardzo dużo ludzi, którzy mocno krytykują Naima za to, że poszedł w klasę D. Słuchajcie, naprawdę, to już nie są te czasy, gdzie klasa D nadaje się tylko i wyłącznie do krytykowania. Jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości wobec tego, czy Naim podjął słuszną decyzję, wpadajcie na odsłuch. Uniti Nova PE stoi u nas gotowa do podłączenia w każdym momencie, tylko koniecznie się umówcie na odsłuch. Wpadnijcie, ocencie własnym uchem. Ja oceniłem, my oceniliśmy własnym uchem i jest to najzwyczajniej w świecie upgrade w stosunku do tego, co było wcześniej. A wcześniej była klasa AB, teraz jest klasa D. No i co, klasa D taka zła? No nie zła, zdecydowanie nie jest zła, ponieważ ten wzmacniacz jest lepszy niż każdy wzmacniacz serii Uniti. Koniec, kropka. Tutaj tak naprawdę na jeszcze przełamanie kwestii tej ceny Novy PE chciałbym jeszcze Wam przypomnieć o jednej rzeczy. Naim Statement, czyli ich taki flagowy wzmacniacz. Słuchajcie, ten wzmacniacz kosztował około 1 000 000 złotych. To jest 45 tysięcy złotych. No jest to różnica, prawda? No kupujecie za 45 tysięcy, czyli za dużo, all-in-one od firmy, która Wam załatwia wszystko, czyli streamer, wzmocnienie, wzmacniacz, od tej samej firmy, która robi wzmacniacz za 1 000 000 złotych. Słuchajcie, no coś jest na rzeczy.
A zatem to był długo wyczekiwany film o Naim Uniti Nova PE. Wiem, że wielu z Was na to czekało, wielu z Was może czekało na mnie krytykującego klasę D, mówiącego, że to jest produkt niewarty swojej ceny. Moim zdaniem absolutnie produkt warty swojej ceny, bardzo wysokiej ceny, ale warto. Są produkty, które są mega drogie i po prostu ta cena jest wyssana z palca, jest po prostu z kosmosu. Nie w tym przypadku. Ten wzmacniacz brzmi, ma tyle mocy, jest funkcjonalny, jest śliczny, pięknie wykonany i jest zdecydowanie warty każdej złotówki ze swojej bardzo dużej ceny katalogowej. A zatem to by było wszystko na dzisiejszy odcinek. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Oczywiście jak co tydzień zapraszam Was do sekcji komentarzy na dole, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Na razie.